Zrobisz. Tak się nie zdobywa szacunku.
Czym?
No płakaniem, że cię zdegradowali, że nie masz invite'a do domku.
Ja nie płaczę. Przecież ja nie płaczę w ogóle. Ja po prostu się kurwa jestem wkurwiony, że kurwa 2 dni byłem kurwa pod namiotami, ziomkami i wróciłem i zostałem zdegradowany kurwa. Czy to jest kurwa jakiś płacz?
No mi się wydaje, że tak.
No to kurwa chyba nie wiesz kurwa o czym mówisz.
Jeżeli nawijasz od środy o tym, że nie jesteś wiceliderem i nie masz inwa do domku,
Nie od środy, tylko kurwa teraz. Dopiero teraz wszedłem na kurwa Discorda i teraz rozmawiam na ten temat. Więc mi kurwa nie pierdol, nie przerywaj.
a ja ci powiem tyle, jakbyś u mnie w gildii odpierdalał takie jajca, no to byś został zdegradowany, ale z gildii.
U ciebie w gildii? U ciebie w gildii?
No.
U ciebie w gildii? To znaczy u ciebie w rodzinie?
W jakiej rodzinie?
No bo gildia to rodzina.
Ja nie traktuję.
Widać kurwa.
Ja nie traktuję Tibi jako życia prywatnego, wiesz?
Co? No ale gildia to rodzina. Byś nie wiedział.
No nie, to jest tylko gra.
No dobrze, ale gildia to rodzina. Widać, że troszeczkę masz do tyłu.
Nie, nie, to nie, to... No widzę, że ty troszeczkę masz bardzo do tyłu.
No nie bardzo. Dlaczego? Dlaczego tak myślisz?
Jeżeli uważasz, że gildia to rodzina, no to nie bardzo, co?
No dla mnie to gildia to rodzina i to słowo też podobnie to znaczy.
A ja myślę, że ci się pomylił świat rzeczywisty ze światem wirtualnym.
Nie bardzo. Nie bardzo.
Tibia to jest tylko gra. Możesz mieć kolegów, przyjaciół, ale to się ma nijak z rodziną.
No dobrze, ale gildia i to słowo to znaczy, kurde, jednoznaczność. Dla ciebie co znaczy?
Gildia to jest ekipa.
Gildia to znaczy co? Ekipa?
Ekipa, no ekipa.
Ekipa?
Ekipa znajomych, z którą fajnie spędzam czas.
Aha. To wpisz w Google i zobacz, co to znaczy gildia.
Ale gildia to jest ogólno szeroko pojęte pojęcie, rozumiesz?
Tak? Tylko inaczej to brzmi.
Tak.
Nie inaczej to traktujemy.
Ja myślę, że wszyscy twoi koledzy z gildii mają takie samo myślenie jak ja, wiesz?
No coś mi się wydaje, że chyba nie. Bo każdy każdemu sobie pomaga.
Ja no właśnie wpisałem sobie gildia, co znaczy, i to nie jest żadna rodzina, tylko związek albo współbractwo z łaciny.
Każdy go...
To nie ma nic wspólnego z
Tak? To chyba, kurde, a gdzie mieszkasz?
Polsce.
Kurde. A jakiej przeglądarki używasz?
Chroma.
Jakiej?
Firefoxa.
Mozilli.
No. A wiesz, że to nie ma znaczenia, jakiej przeglądarki używasz, to jak wpiszesz to całe, to na każdej przeglądarce się pojawia to samo. Wiedziałeś o tym?
No.
Czy nie wiedziałeś?
Wiem o tym. Tylko że gildia to znaczy rodzina.
To... No nie, no bo wpisałem i to nie znaczy rodzina.
No pewnie źle wpisałeś.
No wpisałem gildia.
Tak jak mówisz.
No tak.
A guild?
G... <laughs> Ale...
Z angielskiego?
<laughs> Tak, ja zaraz ci przetłumaczę.
Weszło już, czy kurde tam, czy jakiś problem masz w przeglądarce?
Gildia to po angielsku, jak wpisałem, przetłumaczyło średniowieczne stowarzyszenie rzemieślników lub kupców, często posiadające znaczącą władzę, stowarzyszenie ludzi dla wzajemnej pomocy lub dążenia do wspólnego celu. No czyli ja miałem rację, kolego.
Ja może wpiszę idź. No w sumie miałeś rację. Określenie średniowiecznych stowarzyszeń kupieckich i rzemieślniczych. Grupa gatunków o podobnym sposobie odżywiania się oraz korzystających z podobnych lub tych samych zasobów siedliska. Grupa osób grających w konkretną grę komputerową wieloosobową przez
No mówiłem ci, ja ci nie kłamię.
internet lub klan.
Widzisz, jak dobrze posłuchać młodszego kolegę?
O, czyli zrzeszenie graczy grających w konkretną grę komputerową multiplayer przez internet. Ideę zaczerpniętą zostaną przez klanów gier fabularnych, w których członkowie gromadzili się w celu wspólnej gry. Klany gier komputerowych mogą liczyć od kilku do kilkunastu członków lub rzadziej tysiąca i więcej graczy. Istnieją również tak zwani, dobra, to już kurde, nie wiem jak to przeczytać, działalnością obejmującą przestrzeń więcej niż jednej konkretnej gry komputerowej.
Widzisz, mówiłem ci.
Czyli chodzi o rodzinę.
No nie.
No, według mnie tak.
O grupę ludzi grających razem i mających na celu ten sam
No, ale to chodzi o rodzinę.
cel. No nie, no, rodzina masz na żywo.
No wiadomo, że kurde, no. No ale gildia to gildia, nie?
A rodzina to jest ktoś, za kogo oddałbyś życie.
Kurwa, no wiadomo, kurde, ale dlaczego w gildii, kurde, ludzie się nie napierdalają?
Ale nie tibijskie.
No bo są ziomkami.
Nie, bo są rodziną.
A ziomki się napierdalają?
I sobie nawzajem pomagają.
No są ziomkami, nie rodziną.
To dlaczego jest Guild House? To jest chyba dom rodzinny.
To nie jest dom rodzinny, dom gildijny.
Czy to jest dom ziomków?
Dom ekipy.
Aha, dom ekipy.
No.
No nie wydaje mi się.
No serio.
No dobra, no i jak ty to tak odbierasz, no to spokojnie. Według mnie no to
Ale przecież w Google miałeś napisane, no to ja kłamię, Google kłamią i co jeszcze?
nie wiem, ja ci mówię, że ty kogoś kłamiesz. Tylko ja ci mówię, że to jest dla mnie, kurde, Guild House to jest dla mnie nie dom rodzinny.
No rozumiem.
A nie ziomków. To nie jest Guild Friends.
To Guild House, tak?
Guild House Friends, czy kurwa coś.
No też nie jest Guild House Family, nie?
Tylko Guild House. No.
No tak, a nie Family House.
No Family House, no to też no. No to masz rację, no teraz dojebałeś mi do pieca, teraz dojebałeś mi do pieca jak chuj.
No nie. Friends House.
No. Masz rację, no.
No widzisz? Ja mam ze wszystkim rację.
<laughs> I co, cieszysz, cieszysz?
<laughs>
<laughs> Cieszysz, kurwa?
No mówiłem.
<laughs> No bo nie jest to Family House, dobrze dojebałeś, kurwa mi.
<laughs>
No, rozjebałeś mnie teraz. <laughs> Bez kitu, kurwa. <laughs> No, rozjebałeś mnie. Rozjebałeś mnie jak chuj, nie? No nie jest to Family House, nie? <laughs> Nie no, kurwa, piona, kurwa, bez kitu. <laughs> Nie jest to Family House. <laughs> No. I o to chodzi, kurwa. Trzeba się pośmiać. No nie, dojebałeś, dojebałeś bez kitu. <laughs> Nie jest to Family House. <laughs> Nie, spoko, spoko. Nie, dobra, wygrałeś, no. Ale tak czy siak, kurwa, zostałem zdegradowany. Siedziałem cały czas, kurwa, od rana do nocy. A że mi nie było 2 dni, kurwa, i nie dałem zdania, kurde, nie dałem znać. I kurwa, wracam, a tu się loguję, a tu soldier.
No ja też u mnie ludzi degradowałem z wiceliderów i co z tego?
No ale dlaczego, kurwa? Od rana do nocy napierdalałem level, kurwa, non stop. A że kurwa nie było 2 dni, wracam, kurwa, a tu degradacja.
Ale to nic nie zmienia w twoim życiu. Cały czas jesteś taki sam, jak byłeś.
Wiem, ale mnie to wkurwia, że tutaj, że kurwa, ale o to chodzi, kurde, że ludzie.
No ale Soldier to jest zajebista ranga. Sagias też ma Soldier.
Aha, ale jesteś dowcipny, kurde, robi. Ha, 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 ha. Chciałem mieć wice i tyle, nie?
I teraz uważasz, że nie masz respektu na kopalni.
Nie, nie o to mi chodzi.
No.
Patrz. Nie było mnie 2 dni.
No bo byłeś pod namiotami.
No i byłem tam. I wracam i mam Soldiera. Dlaczego? Chodzi mi o to, że dlaczego zostałem, kurde, zdegradowany w gildii.
Nie wiem.
I dlaczego nie mam bitki do domku.
Ale wiesz o tym, że teraz jak pójdą na kopalnię.
Gdzie teraz jestem pierwszy raz, kurde, od kiedy miałem Inwa, nawet Inwa dostałem, jak tą postacią byłem w Kazo. Powiem ci tak. Ja od kiedy, kurde, zostałem, kurde, soldierem,
No.
to, kurde, wszystko sprzedaję i po prostu chcę sprzedać, kurde, wszystko i mam w dupie tą postać. Bo nie będę grał z takimi ludźmi.
Ale ile dostaniesz za tego hara?
Kurwa.
20 zł?
Nie no, mam ponad 300K w kasie.
No to za kasę dostaniesz pieniądze, ale za postać to nie dostaniesz nic.
A Hara nie sprzedaje, Hara nie sprzedaje. Ale sprzedaję, kurde, kasę i idę na Globala. Na Globalu będą mnie szanować. Kurde, 2 dni mnie nie było i już, kurwa, jestem rzucony, kurwa, na ostatnią deskę, nie? I nawet wyrzucony z domku.
A w General Tibi cię respektują?
Ja tam, kurde, kupiłem sobie 26 level.
No.
Kurde, który miał 8 level, już teraz ma 26.
No.
Z 80 levelem MS-a.
O kurwa, no to respekt.
No.
Ja bym się na respa nie wbijał.
No ja ci powiem, że próbował mi się wjebać 50 RPG i go, kurwa, znokautowałem z Exorivisa.
Ale powiedz mi teraz co, no teraz idziesz na kopalnię. No już teraz nie będą ci ten.
Sobie biegam tym, kurwa, mordeczką na kopalni.
No już się nie wpuszczą teraz.
Co ja, kurwa, tam robię? Biję soltki, kurwa, biję guarda jakiegoś, kurwa, zbieram pierdolonego luta. Dzień w dzień to samo. Dzień w dzień to samo. I co mi z tego, kurwa? Pójdę, kurwa, na GS, jak będę miał 45 i, kurwa, mnie wyjebią. Pójdę, kurwa, na pierdolony, kurwa, ten Orc Fortress, mnie wyjebią. To gdzie mam, kurwa, expić? Nie ma krachmu. Nie ma, kurwa, nic.
Na guardy.
To co mam, kurwa? Na guardy. No kurwa i ja pierdolę, wow! To po prostu wow! Kurwa, jestem w siódmym niebie. To ja wolę to siano opierdolić, kurwa, dopóki jest to coś warte, niż, kurwa, grać w to gówno.
No co, nie fajna miejscówka na guarda?
No bo dla mnie to jest, kurwa, gówno.
Dlaczego? To po co grasz?
No właśnie nie gram, dlatego, kurwa, gonię to wszystko.